Rentgen. Sprawy naświetla Dariusz Ziemiańczyk.
To jest Rentgen. Darek Ziemiańczyk, witam Państwa. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest dyrektor Muzeum Regionalnego w Brzezinach, Paweł Zybała. Witam Pana.
Dzień dobry panie redaktorze, witam słuchaczy Radia R S C.
Panie dyrektorze, zapewne Pan się ze mną zgodzi, że listopad jest takim miesiącem, w którym częściej rozmawiamy, poruszamy tematy związane z szeroko rozumianym patriotyzmem. Co nie dziwi, biorąc pod uwagę to, że właśnie jedenasty dzień listopada jest naszym świętem państwowym, świętem narodowym, dniem, w którym obchodzimy, świętujemy odzyskanie niepodległości. Pan jako dyrektor muzeum, jako dyrektor instytucji w Brzezinach, która też spełnia taką rolę, taką funkcję, no można powiedzieć, domu kultury w pewnym sensie. Tegoroczne obchody jedenastego listopada tworzycie, budujecie wokół postaci Ogińskiego, Kleofasa Ogińskiego. No więc właśnie, nie będę ukrywał, że bardzo mnie to zainteresowało, bo bez dwóch zdań jest to postać, no, kontrowersyjna. Ale do tych kontrowersji ewentualnie dojdziemy. Dlaczego akurat właśnie wokół Ogińskiego? Albo może inaczej, bo być może nie wokół, ale może jest takim, taką postacią właśnie, taką myślą przewodnią, jeżeli chodzi o tegoroczne obchody.
To bardzo ładnie pan redaktor powiedział wokół Kleofasa Ogińskiego. Dlaczego ładnie? Bo bardziej znany jest jako Michał Kleofas Ogiński, a faktycznie Kleofas to było pierwsze imię przyszłego księcia. Miał ich na chrzcie nadane bardzo wiele, tu się podeprę ściągą, bo to był Kleofas, Michał, Franciszek, Feliks, Antoni, Ignacy, Józef Tadeusz Ogiński. Ale używał tego drugiego imienia Michał. Michał Kleofas Ogiński. Dlaczego? Po pierwsze dlatego, że stworzył najprawdopodobniej jednego z najpiękniejszych polonezów w historii polskiej muzyki. Na pewno w dobie przedszopenowskiej to był najpiękniejszy polonez.
Pożegnanie z ojczyzną rzeczywiście kojarzy nam się, nam, Polakom, w sposób jednoznaczny. No i powiedzmy jest bardzo znany ten polonez. Nie czarujmy się i powiedzmy sobie otwarcie, no przede wszystkim dlatego, że na studniówkach, studniówki rozpoczynane są właśnie tymże polonezem. Co do tego autorstwa, to jeszcze wrócimy.
Tak, no Wyłącznie przy polonezie Ogińskiego tańczyło się za naszych czasów. Gdy Wajda zrealizował e, pana Tadeusza, to polonez Kilara niejako wypchnął polonez Ogińskiego, który faktycznie jest trudniejszy do tańczenia, bo tam frazy nie są tak równo poukładane jak u Kilara, a który ładniejszy to kwestia gustu. I dlaczego chcemy właśnie rytm poloneza Ogińskiego zaszczepić w to święto niepodległości w Brzezinach? Ponieważ Michał Kleofas Ogiński miał wiele wspólnego z Brzezinami, ba był przez jakiś czas właścicielem miasta Brzeziny, a to za sprawą tego, że wcześniej ożenił się z ostatnią właścicielką Brzezin, Izabelą Lasocką. Izabela została księżną ogińską. Myślę, że to dla...
Mieszkał w Brzezinach?
Mieszkał króciutko, ale to <clears throat> powodem tego były przede wszystkim sprawy polityczne. Znalazł się w Brzezinach, myślę, że nigdy nie miał tu zamiaru zamieszkać, jednak Brzeziny, pamiętajmy, Brzeziny końca osiemnastego wieku to jest małe już miasteczko, tam mniej więcej około tysiąca mieszkańców, nie przypominają tego wspaniałego miasta doby renesansu. W swoich pamiętnikach Kleofas Ogiński mówił po prostu o tym okresie spędzonym w Brzezinach, że spędził kilka miesięcy na wsi. I faktycznie Brzeziny bardziej przypominały wieś niż to miasto, tak wspaniale się wcześniej rozwijające. No ale dlaczego tu, tu przyjechał? No po pierwsze dlatego, że, że tu mieszkała jego żona.
Stąd pochodziła.
Pow- tak.
Mhm.
A po wtóre dlatego, że po powstaniu kościuszkowskim na Litwie dostał po prostu wyrok śmierci, musiał uciekać
No więc właśnie, i tutaj, panie dyrektorze, pozwolę sobie wejść w słowo, bo na początku w tym takim wstępie powiedziałem, że kontrowersyjna postać, bo z jednej strony znamy go jako kompozytora. Tutaj Polonez, Pożegnanie z ojczyzną. Znamy, że Ogińskiego, aczkolwiek co do tego, co do, co do autorstwa są pewne wątpliwości, bowiem jednak no, słyszy się również relatywnie często, że autorem jest tego właśnie poloneza Kacper Napoleon Wysocki. Ale z kolei, jeżeli mówimy o kompozycjach Ogińskiego, to z kolei no, coraz częściej mówi się o tym, że z kolei Ogiński był autorem muzyki, jeżeli chodzi o nasz hymn narodowy. No, nie będziemy mówili i nie będziemy tutaj dyskutowali, że lepiej, gorzej. No, mówimy o pewnych faktach albo historycznych, prawda? Natomiast no, prawda gdzieś tam no, zapewne jest, aczkolwiek no, to jest taka ciekawostka, ale kontrowersja. Uczestnik insurekcji kościuszkowskiej, to fakt.
na Litwie. Bardzo dużo pieniędzy wyłożył własnym sumptem żeby oddział strzelców wyposażyć. Zresztą dowodził oddziałem, co prawda poniósł dwie porażki, ale jednak walczył.
Przypomnijmy, w którym roku była insurekcja kościuszkowska?
No tak, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty czwarty.
No więc właśnie, a Targowica? W kontek- no, pan oczywiście wyjaśni.
Tak, no
tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi. I też no, był jednym z Targowiczan. Targowica no, nie, nierozerwalnie kojarzy się jednak z, ze zdradą.
ze zdradą. No, to jest, nie ma większej obelgi dla Polaka niż nazwanie go targowiczaninem.
No więc właśnie. Czyli tak, najpierw Targowica, a potem insurekcja.
No właśnie, czyli ta kolejność rozgrzesza Michała Kleofasa Ogińskiego. Tym bardziej, że pamiętajmy, on przystąpił do Targowicy w takim towarzystwie jak król Stanisław August Poniatowski, Małachowski.
No więc właśnie, oczywiście nam jest dużo łatwiej oceniać z perspektywy czasu minionego. Natomiast no, jeżeli weźmiemy pod uwagę to ten czas, w jakim żyli ci ludzie, no być może mieli inne spojrzenie na to, co my teraz nazywamy zdradą no, narodową. Aczkolwiek, no dobrze, trzymajmy się tego, że...
Może, to może przypomina trochę, albo inaczej, czasy Solidarności przypominają też ten okres. Nie wszystkie biografie są czarno-białe i jest tam dużo odcieni szarości.
Dokładnie.
Podobnie było z Michałem Kleofasem, ale brał udział w insurekcji kościuszkowskiej.
To prawda. No i właśnie, i rozumiem, że Święto Narodowe w Brzezinach będzie się ogniskowało wokół Poloneza, no a siłą rzeczy Ogińskiego i będziecie uwypuklać fakt, że w Brzezinach mieszka, czyli tak troszeczkę po amerykańsku.
Tak, mieszkał w Brzezinach i to y, za miedzą, bo w parku, w tej muzeum.
Za miedzą w kon- od muzeum, tak.
<laughs> Tak, bo tutaj w parku y, sąsiadującym z budynkiem muzeum była siedziba Lasockich, dwór i Michał Kleofas, nie, nie mogąc wrócić na ziemię litewskie, gdzie tam już była, była jego posiadłość, dostał pozwolenie jedynie powrotu na ziemię zaboru pruskiego, a Brzeziny po trzecim rozbiorze one się znalazły, tak, po drugim, przepraszam, w zaborze pruskim.
Mhm. Po drugim. Po drugim.
I dlatego mógł tutaj wrócić Ogiński, ponieważ Izabela wyprosiła u króla pruskiego właśnie taką zgodę. Ogiński tu przyjechał, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty ósmy rok, rodzi się pierwszy syn, tysiąc osiemset pierwszy drugi, tysiąc osiemset drugi rok rozwód z Izabelą Ogińską.
Tak. No, Nie będę komentował kwestii rozwodu, no bo stało się. Natomiast ja użyłem takiego sformułowania, że po amerykańsku, czyli panie, pan, panie dyrektorze, odnoszę wrażenie, że szuka takich właśnie postaci, takich wydarzeń związanych z Brzezinami, które czasem bywają kontrowersyjne. To fakt, już to powiedzieliśmy i delikatnie to teraz powtarzam, ale bo rozumiem, no, że nie jest to wiedza taka bardzo, nie wiem, znana ta historia właśnie z Ogińskim dla mieszkańców Brzezin czy ziemi brzezińskiej. Czyli warto o tym, rozumiem, po prostu mówić, rozmawiać.
Tak, dlatego oprócz poloneza, który będziemy tańczyć właśnie podczas Sapsztyku dziesiątego listopada i jedenastego listopada, zapraszamy też dziesiątego na godzinę szesnastą. Tam będzie wykład na temat związków Ogińskiego z Brzezinami. A przy okazji ten wykład, bo dotychczas gdy rozmawialiśmy o walce Brzezinian o niepodległość, to sięgaliśmy najgłębiej w przeszłość do powstania listopadowego, bo styczniowe tu było dużo potyczek. Brzezinianie brali czynny udział, mieszczanie brzezińscy, ich synowie. Listopadowe za sprawą generała Krukowieckiego, pobliskiego Popnia.
Kolejna postać kontrowersyjna, ale dzisiaj nie będziemy już o nim rozmawiać.
Bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o insurekcję kościuszkowską, nie mieliśmy żadnego związku. Jest związek.
Jednym słowem, to wokół jakiej postaci, w jaki sposób no, będą obchodzone, będzie obchodzone święto nasze, święto odzyskania niepodległości, potwierdza moją tezę, nie taką bardzo odkrywczą, że coraz częściej, i nie mówię to w kontekście Brzezin, świętujemy w różny sposób. I pozwolę sobie na dopowiedzenie. I dobrze.
I dobrze, ja tylko powiem, że do końca życia Ogińskiego w jego, w Zalesiu, na Litwie, na Białorusi dzisiaj, w jego majątku był kamień poświęcony Tadeuszowi Kościuszce. On naprawdę Kościuszkę bardzo cenił. Dużo mniej Napoleona, no ale to były jego wybory. A jeszcze powiem, że Michał Kleofas zmarł we Florencji i spoczął w kościele w Bazylice Santa Croce. I tylko jeżeli Państwo poczytają, kto tam leży, a leży tam Dante Alighieri, leży tam Michał Anioł, leży tam Rossini i leży tam również ten, który napisał Machiavelli. Także naprawdę wspaniali ludzie, wielcy ludzie włoskiego renesansu i tam Polak, Ogiński, koło Michała Anioła.
Ogiński, Kleofas. No, jakby to nie zabrzmiało, ale rzeczywiście no, Postaci no, nietuzinkowe. A propos Machiavellego też nie będziemy rozwijać, bo moglibyśmy długo rozmawiać, ale zostawmy go ewentualnie na inną rozmowę, na inny temat. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę, a moim i Państwa gościem był Paweł Zybała, dyrektor Muzeum Regionalnego w Brzezinach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.